Słowa, które chciałbym ci powiedzieć, duszę w sobie od zeszłego lata. Nigdy pewnie tego ci nie powiem, że czułem coś po wielu, wielu latach. Choć nie chciałem, wdarły się motyle, jednak w ciszy będą sobie latać. W ciszy gdzieś głęboko się ukryje, by nie burzyć spokojnego świata. Kosmiczne energie, kosmosy, wysyłam do ciebie marzenie na twoją planetę daleko. Już leci do ciebie meteor. Bezwładnie spadamy, a imię twoje planetą. Chciałbym kiedyś gdzieś wyjechać z tobą, moim morzem nocą długą płynąć. Nigdy pewnie Tego ci nie powiem. Łatwiej mi to gdzieś głęboko skrywać. Marznąć razem nigdy nam nie było. To w marzeniach tylko z tobą latam. W nieśmiałości, samotności tęskno. Odpływają najpiękniejsze lata. Kosmiczne energie, kosmosy wysyłam do ciebie marzenie na twoją planetę daleko już leci do ciebie meteor bezwładnie spadamy, a imię twoje planeto. Chciałbym być z tobą szczęśliwy, ale z kimś innym będziesz. W nocy zamykam oczy, wysyłam kosmiczne energie, kosmosy wysyłam do ciebie marzenie na twoją planetę daleko już leci do ciebie meteor bezwładnie spadamy, a imię twoje planeto.
Wszystkiego najlepszego z okazji urodzin.
Pozdrówkę z Warszawy.
Pozdrowienia!
Witam w tym uroczystym dla Ciebie dniu Twoich 60. urodzin. Chciałbym z tego miejsca złożyć Tobie najserdeczniejsze życzenia. Przede wszystkim zdrowia, szczęścia, pomyślności i realizacji wszystkich planów na dalsze lata. Od siebie, mojej partnerki Moniki i mamy Brygidy. Do zobaczenia wkrótce po moim powrocie. Życzę wszystkim miłej zabawy.
Siemano, 100 lat, 100 lat, cioteczko.
100 lat.
Wszystkiego najlepszego.
Dużo zdrówka, spełnienia marzeń, żebyś się tam rozkwitała jako ta rusałka w tych jeziorach. I co możemy Ci życzyć? Przede wszystkim pogody ducha, spokoju, szczęśliwej emeryturki, żebyś dożyła więcej niż Tetuni.
100 lat.
Trzymaj się, 100 lat, 100 lat.
Jeszcze raz.
Wszystkiego najlepszego okazji urodzin. Co mówiłam?
Droga ciociu, z okazji Twoich 60. urodzin z całego serca składam Ci życzenia. Mnóstwo, mnóstwo radości, dużo, dużo zdrówka, spełnienia wszystkich Twoich marzeń. Żeby wszystko, co sobie zamarzysz, żeby Ci się spełniło, a to, co kochasz, żeby Twoje było. Wygranej w totolotka, podróży, mnóstwo podróży, a przede wszystkim jeszcze raz wszystkiego najlepszego i dużo, dużo, dużo zdrówka, zdrówka. Buziaczki!
Kochana babciu, życzymy Ci wszystkiego najlepszego. Z okazji urodzin dużo zdrówka i pomyślności.
Hejka, wszystkiego najlepszego z okazji urodzin.
Dużo zdrówka, radości z każdego dnia, niezapomnianych chwil oraz udanej zabawy. Pozdrawiamy.
Pa!
Jeszcze raz.
Okazji. Z okazji, a nie. Hej babcia, wszystkiego najlepszego okazji urodzin.
Z okazji!
Dziękujemy Ci za troskę i za miłość i za ciepło i serce na babci.
Siema Peśka, wszystkiego najlepszego pod te 18 urodziny. Zdrówko.
Twoje zdrówko, ciocia.
Wszystkiego najlepszego, córeczko. Życzę Ci dużo, dużo zdrowia i żebyś była szczęśliwa i żeby Ci się marzyły wszystkie Twoje marzenia. Dziękuję Ci, córeczko, jeszcze za to, że się najwięcej mną interesujesz. Jeszcze dziękuję i dziękuję, dziękuję. Teraz bardzo Ci kocham. Najlepiej na świecie. Kocham Cię, kocham Cię, kocham.
Ciociu, ciesz się małymi rzeczami.
Rób to, co cię uszczęśliwia.
Śmiej się tyle, ile oddychasz.
Kochaj tak długo, jak żyjesz.
Tańcz, jakby nikt nie patrzył.
Żyj tak, aby niczego nie żałować.
No. Hej babcia. Wszystkiego najlepszego z...
Sukcesów w życiu, szczęścia w miłości, dużo radości, spełnienia wszystkich najskrytszych marzeń, dużo uśmiechu, kosz słodyczy, siostra z mężem tobie życzy.
Pociechy wnuków, uśmiechu i radości.
Wszystkiego dużo zdrowia, szczęścia i miłości. Oby ci nigdy brakło pieniędzy masz jak lodu. I jeszcze życzę ci, żebyś miał prawnuczków i będzie wszystko okej. Pa.
Hej babcia, wszystkiego najlepszego z okazji urodzin.
Pozdrowienia z Warszawy. Kochamy cię.